Znowu.
Dobra. To prowadzisz, John. Jedziesz.
Czemu ja? No to możesz ty jechać pierwszy?
No.
No, ty jedź pierwszy. No.
Tutaj w sumie można po śrubki, jak chcecie.
Ups.
O, dobra.
<laughs>
Nie chcecie, to nie.
No chcemy, chcemy.
Ja mogę wam dać ten śrub.
Będziesz czarnym murzynem, który będzie miał zapas dla nas towaru.
No. Ale ładna ulica.
Tutaj można się zatrzymać w buldożerze.
To mów, że się zatrzymujesz, cholera, bo właśnie w ciebie wpakowałem.
No się zatrzymywałem się już.
Szukanie elementów do łazika.
Idziesz?
Znowu ode mnie.
No to najlepiej się opłaca na wojskowych, no. Bo tutaj jest, że wojskowe, policyjne i tak dalej, cywilne.
No jasne, oczekiwanie na pozostałych graczy.
No to Armax się pokazuje dlatego, że ja ten.
No tak, no bo nie miałeś tego.
Ty powinieneś przede wszystkim tym łazikiem swoim jeździć. I ekspić.
Nie.
I ekspić.
Tak mi się to nie zapisze.
Ale co to, ale przynajmniej sobie coś tam doładujesz.
Nie chcę. Jezu, ile tu zombie? Headshot.
O, benzynę mam.
No zbierajcie wszystko tu. Druciki jakieś tam.
Na pewno śrub znajduję tylko.
A tam coś tam też. No śruby najważniejsze są, bo to przeważnie są potrzebne do tego.
Mhm.
Naprawiania.
O, teraz będę mieć fuj śrub. W końcu nie będę musiał prosić o kupno. Uuu, ile śrub będę miał. Uuu, chuj. I paliwo przy okazji sobie dorzucę.
A w tą ciężarówkę też się da ten? Jo, butelka z benzyną.
Tak, da się tiry i tak dalej.
Ile śrub! O ja pierdzielę, ile śrub. Mm.
No tutaj jeszcze macie.
A ile paliwa? O.
No wystarczy tylko chwilę poświęcić, się ma dużo.
Tir ma dwa baki. Nie, dobra.
Ja zapomniałem, że można zgarniać przecież właśnie części samochodów, kurde. Tak dawno to nie grałem, że zapomniałem.
O, co tutaj jest? Chemikalia? Części metalowe. Możesz wytworzyć nowy przedmiot, to okej.
Oj, trochę śrub dla was będę miał.
Do Johna możesz oddać, bo ja tam sobie poradzę.
Dobra. To bo wszystko zgarnąłem chyba.
Wojskowy?
Albo i nie.
O, nie ma.
O, można jechać, no. Tutaj w ogóle jest bezpieczna strefa, to można odblokować sobie przy okazji.
Autobus. Gdzie się Max w ogóle?
Tutaj jest ta wieża, to można chłopaki podejść tutaj, piechto.
No tu. Dobra, biegnę tam. To pewnie jakiś boss będzie.
A nie powinien.
A właśnie, to jest tir, przecież to też może być w baku coś. Guma. A paliwo gdzie można to? Aha, tu jest. A, tu jest paliwo.
Jak to żeś tam przeraz?
Pusty.
No tutaj jest przejście w te.
Okay. Ja się z nimi pobawię.
To pobaw się.
Kurwa mać.
No tak trochę nic z nich nie zostało. Czynk.
A tu jest jakaś skrzynka do otwarcia.
Tak, tak właśnie.
Las.
Tutaj też otwierałem.
Ja to otworzę.
Dobra.
R, Max, R, Max.
Wytychu mam w chuj dużo, więc...
No to już byś pierwszy.
Nikczemna siekierka, 600 damage'u i w sumie to wszystko. I ulepszenie broni zabójca, cokolwiek to jest.
No to dobre ulepszenie jest.
Co my musimy na tej antenie zrobić?
No już w sumie to chyba zrobili. A nie, jeszcze do góry musimy wejść. Jeszcze tam do góry, żeby odpalić.
No ja wchodzę. <laughs>
Bezpieczną strefę, żeby odblokować. Żeby było.
Myślisz, dlaczego ja wchodzę? <gasps> O, ale bym się zwalił.
Chyba sobie.
<laughs> No każdy jak woli. Teraz tutaj. <gasps> Co, jestem początkujący, no.
Będzie ładny widok stąd. To ja, kopnijcie. W powietrze nawet kopnijcie i słuchajcie, co się będzie działo. <laughs> Fajne echo.
Dobra, to jest linka do zjechania.
Gdzie ja tu mam się zaczepić?
Linka do zjebania.
Ej, ale ten...
Tak.
Gdzie mam się zaczepić?
Dokładnie, że. Przeważnie masz takie obiekty, które są takie na pas jakiś, na taki paskach, no, że tam możesz się przyczepić i tak dalej.
Okej. Pierwszy raz na to wchodzę, nie? Ogólnie na taką wieżę.
Dobra, już przywróciłem zasilanie już.
Nieaktywna, bezpieczna strefa, bla bla bla.
Strefa. Niektóre bezpieczne strefy są nieaktywne z powodu braku zasilania. Aby je aktywować, pomóż Bilalowi w zadaniu władza i elektryfikacji.
A, o to chodzi. O to chodzi.
Pomóż Bin Ladenowi.
Dobra, rozumiem. Czyli trzeba wykonać misję, żeby to odblokować. Super. Czyli niepotrzebnie tu wychodziliśmy w sumie.
Tam, dla ładnych widoków.
A tu linka jest w dół. Tutaj, wieku.
O, doszłem do Air Maxa. A może jeszcze wyżej, o?
Wow! Ups. Myślałem, że spadnę.
No właśnie, może coś tam jest, kurna. Ja muszę tam wejść.
Nie.
Obstawiam, że jakaś figurka czy coś będzie. Trofeum.
Niebezpieczny.
Jest skrzynia, mówiłem. O, i plan, proszę bardzo. Zabójczy chłód.
O, to coś dla mnie.
No.
A tu można na to wejść?
Tak. Tylko tu nie ma nic już.
Ej, a to już wiem, skoczyć można. Bo już widzę.
No ma... Nie, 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 tam nie ma do skoczenia.
Nie jest, no to niebieskie te.
Nie, to jest to za małe.
No, okej. Jak tu zejść stąd?
Skaczesz.
Tu podejść do drabiny F i schodzisz tam.
Aha, okej.
I tutaj, o, tu jest linka do użycia. Złapałeś się?
Ja jestem na samej górze. A, jaki widok teraz będzie zajebisty.
Otwórz tam, bo tam była skrzynia, przynajmniej weź sobie plan.
Czuję się jak ten, czuję się jak w Asasynie. Teraz.
No.
O, niewykorzystane punkty.
Wziąłeś sobie tam plan? Tam był plan w skrzynce leży.
Tak, mam.
No to...
Zabójczy chłód. Zabójczy chłód.
Nie, jak się złapać linki?
Spacja. Spacja, musisz nacisnąć.
A linka gdzie jest?
Puściłem!
Ale nie!
A tu jest to niebieskie przecież. No to śmieci przecież. Można na śmieci można lecieć.
A, no co, podniosę cię tylko spokojnie.
<laughs>
<laughs> Nie trafiłeś, ale dobra.
Okej, teraz moja kolej.
O, zrespił się ten.
Ej! Duży.
Prawie dobrze.
<laughs>
<laughs> <laughs> Prawie dobrze.
Też.
Taran. A nie, to...
Dobra, niech se radzi robić.
A.
Ja rzucę mu mołotowa i...
O kurna, a mam buga fajnego. No, fajnego buga.
A, że ciała są w powietrzu?
No, też to widzisz?
Ja też, tak. O, ale tak kurde.
No, wywalił trochę. O dobra, porobiłem go.
Ja też go porobiłem.
No też mam właśnie ten kurde w powietrzu.
<laughs> Fajne.
Śmiesznie to wygląda.
Dobre, dobre, fuj. <laughs> Zdjęcie. O, wiem, jak się to robiło screenshota? 12, nie?
Tak, tak, tak.
Tak ze mną.
Tej, ustawcie się przed nim. <laughs> Będzie ten, selfie, selfie. Nie, ty ustaw się z lewej, z prawej strony Likula. Z prawej strony Likula się ustaw. O, nasza zdobycz. I teraz F12.
Mhm.
O, jest, zrobione.
O ja.
<laughs> Do zdjęcia.
Dobra.
<laughs> A nikt, nic więcej tu nie ma?
No już raczej nie.
<clears throat>
No trzeba by było jechać dalej, nie? Tam.
No tu linka w ogóle jest, to można użyć. Jej.
Gdzie?
A tu jest mnóstwo skrzynek w tym.
Ale to jest z góry ta linka.
Tu jest...
No musimy wejść jeszcze.
Szukaliście w tych szafkach wszystkiego?
No tak, tak, no każdy tam, wiesz, każdy ma swój ten lód.
Mhm.
To tam, jak my przeszukaliśmy, to ty jeszcze musisz.
Aha, ja z szafek nic nie brałem.
Mhm.
Chyba już biorę wszystko z szafek. Mhm. Dobra, to ja tam zlecę z tej linki.
Tak, tak, czy...
Dobra, to wszystko chyba wziąłem.
Tu wystarczy drabiną chyba wejść tylko, o. Już jesteś. Nie, jeszcze wyżej o jeden.
To linko chcecie się ten tu dostać?
Mhm.
Tak, tak, bo to szybciej będzie już.
W sumie.
Kurde, znowu się pewnie spieprza, ale też pewnie.
Tak, wyżej to jest, to wreszcie.
Czekam, aż ktoś jeszcze pojedzie.
A, to wyżej jeszcze.
Dobra, jadę. Bo to od razu na tira spadniemy. I hop.
Zajebiste.
I czekamy na Johna.
Johnny ma latarkę.
O, właśnie, to jest właśnie o tym mówię, że nie można spacji jeszcze raz naciskać.
<laughs>
Nie, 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 to było specjalnie. Chciałem sprawdzić, czy będzie działać turlanie się.
Jak widać nie działało.
No z takiej, wiesz, wysokości raczej nie było.
Nie no co ty, to nie była taka duża wysokość.
Trochę było, no.
O, to jest tir, o.
Dobra, to jedziemy.
Muszę naprawić.
Czekaj, butelkę z benzyną biorę. O ty gnoju. No. Nie posuwaj mnie.
Musiałem naprawić swoje rzeczy.
Ale masz czekaj na mnie.
A, ja sobie przy okazji może swój pojazd do paliwa doleję.
Czego twój pojazd się tak dymi?
Dobra. No to jedziemy.
No jedziemy.
Tutaj od razu w prawo skaczemy. Jebut!
Wow, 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 wow.
Ale fajne. Ale drifty.
Ups, sfailiłem.
Ups. Nie zauważyłem, że stoisz. No jedź pan.
A Johnny ci dupsko wie. O kur... O ja ci.
Oż ty kur...
Mój pojazd się właśnie zbugował.
Co ja zrobiłem?
Poczekaj.
Resetuj położenie.
Kurwa mać. Zbugował mi się ten samochód.
Dobra, może lepiej tam nie.
Fajnie, ale ja zostałem na dole, nie?
No bo nie byłeś w pojeździe, bo wyszedłem.
Byłem, tylko mnie wywaliło, jak spadłeś. Jak ja mam tam do was wrócić? Ja tu nie mogę wrócić do was. Nie, widzę tu przejście. Czekajcie, biegnę. Tylko gdybym miał tą linkę, to już bym się...
Dobra, jestem,
No to po samochodzie, cholera jasna, taran jest koło mojego.
Nikol, jestem.
A.
Czekaj, zobaczę, jakie mam uszkodzenia.
Maksymalne pewnie.
Nie, nie, nie. Minimalne na szczęście.
Kurde.
Czekaj, zatankuję cię.
Ale to niepotrzebne. Myślałem, miałem full.
Cholera jasna, mój samochód się zbugował w tym. W jakimś podjeździe.
Wiem.
To resetuj położenie, resetuj położenie.
No chyba za chwilę z nimi
O ty kurna, taran tutaj jest. Ja pierdzielę.
No mówiłem, że taran. Dobra.
John, weź wsiądź szybko do tego pojazdu.
Max, ja ci polecam uciekać, bo tam jest.
Odciągnąłem go, weź John.
Ciao.
Zresetuj położenie pojazdu. I ten. I jedziemy dalej.
Kurwa mać.
Ogłuszyłem go.
Już?
Nie. No, atakowany jestem, kurwa, cały czas przez zombiaka. No, teraz w końcu się uspokoiło. Tu położenie.
Zaraz pomogę ci.
Dobra, zdecydowałem.
To dawaj, chodź, jedziemy.
Wow. Tędy? Tędy.
A
No to źle
Ups.
dobrze, dobrze jedziesz, dobrze jedziesz w sumie.
jedziesz. Ja dobrze jedzie?
No, zajebiście.
Okej.
Tak, tak.
Czyżby Johnny wpakował się w rzekę?
Nie.
Aha, z drugiej strony. Johnny, tutaj musisz jechać.
Tutaj jest zjazd po prawej stronie.
Nie jedź tam, bo tam wpadniesz w rzekę.
Tam, możesz być podliśmy.
Wow.
<laughs>
Tutaj, John, po prawej jest zjazd normalnie. I tutaj musimy pod mostem przejechać i na most wjechać.
O, żaba. Głupia żaba. No ten nitro ci dużo dało?
Chyba pod górkę jakoś tak dziwnie. Podjeżdżamy.
Ej, a można wejść na te słupy wielkie?
<clears throat>
Bałem się.
O kurna, ten wybuchający.
Wow.
To jest takie zarośnięcie, że... W domu nad rzeką.
Aha.
Wzrost poziomu siły. Już pecha.
Nie, nikt nie słyszy. O kurde. Chyba ja się może chowie?
Zamknij się. Znaczy nie do ciebie.
Uważaj, John. To John Likul raczej.
Nie wiem, chowie się.
Pierdol się. Zostawię cię i chuj.
Będę wkurzę się co chwilę, kuszę wezmę, jak ich wystrzelam.
To jest po drugiej stronie tego czegoś. I tu muszę auto naprawić, cholera jasna.
Likul, ty jesteś ze mną, czy nie?
Kurwa, śrub nie mam.
Ja.
Brakuje mi dwóch śrub, cholera jasna. A gdzie tam, gdzie jest to miejsce? O, blisko. Nie wiem, czy chyba pójdę, chyba z buta pójdę, coś mi się wydaje.
To matakuj ich, bo...
Idę z buta.
Kurna, wkurzacie mnie. Nie ma.
Idę z buta, pierdolę.
Dobra, ja wysiadam. Idę uratować. Będę bohaterem.
Bohaterem tego odcinka będziesz.
Tak. Dokładnie.
Dobra, jedną część miałem. A nitro mi się popsuło. Trochę.
Uczy się obszar, aha, okej. Mam jakieś bomby? Nie wiem, nie, nic takiego nie mam. No, trochę tych jest zombiaczków, ale...
Dobra, jestem w okolicy już tego całego gówna.
Okej. Uratowałem ich.
No dziękuję, dziękuję.
Gdzie ty jesteś?
O, możemy pogadać z Melichem.
A, ty wchodzisz już.
Zaraz, zaraz, ale jestem tutaj. A wy gdzie jesteście?
A, bo ty jesteś już na misji, a my jesteśmy jakiś gościu tutaj ten.
Tak, dobra, czekaj.
No, ja jechałem na misję.
Potrzebował pomocy.
Ja jechałem na misję.
Czekaj, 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 tylko jeszcze tu...
Dobra, chodź, John. Chodź, Licorice.
Czekaj, bo ja tu jeszcze muszę zlutować. Ty też na pewno.
Zadania.
Nie chcesz statuetki?
Poszukaj. To muszę sobie to poszukać, kurczę. Tylko ciekawe, gdzie on może być.
Dobra, idziemy tam do Johna tam.
Chyba że w tej chacie będzie.
Likol, chodź.
Już, już idę.
O, zombie. O, boss.
Chyba nic tu nie ma, idę.
Dobra, już.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Jesteś?
Tak, tak, jest.
Wow, mocny skurwysyn.
Jak to się mówi? Jedź maleńki.
To jest boss. O, już nie, dobra, zrobiłem.
Jest boss. Już nie.
Czy był boss? Już. Mam niewykorzystane punkty umiejętności. Dobra, kogoś tu zabiłem, ale kogo to nie wiem. Słyszę jeszcze jakiś głos. Aha, jeszcze taki ząbek jeden jest.
Aha. Tutaj chyba nie wjedziemy.